Szczęść Boże, podpisuję tu pracowicie książki, którymi mnie obłożył mój wydawca. Niektóre stare, ale jare, mam nadzieję, a ta książeczka całkiem nowa, prosto spod igły z prasy drukarskiej, spod prasy drukarskiej, a więc wojna. Polska, Rosja, Ukraina, Białoruś, historyczne i geopolityczne konteksty współczesnego konfliktu. I wydawca obiecuje do 10 sierpnia mieć te książki dla Państwa z moim podpisem w promocji. 10 sierpnia, środa. Ja podpisuję, a Państwo zamawiajcie.